Cześć i czołem, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Torchlight 3. Dzisiaj ogarniamy endgame, do którego w końcu udało mi się dotrzeć i szczerze powiedziawszy jestem zawiedziony. Krótko mówiąc, jestem zawiedziony endgame'em w Torchlightie 3. A to dlaczego? No to zaraz wam wszystko opowiem. Moi drodzy, dochrapałem się 60 poziomu postaci na najwyższym poziomie trudności Ridiculous. No było to powiedzmy wyzwanie, ale żeby to było wyzwanie jakiegoś naprawdę mocarnego poziomu, to niekoniecznie. Po zdobyciu 60 poziomu, tak, po skończeniu w ogóle kampanii, możemy odblokować u siebie w forcie ołtarz zaklinania, tak, Enchanter's Altar. No i tutaj, jeśli zdobyliście jakieś recepty właśnie na zaklinanie przedmiotów, to możecie to zrobić. Jeśli tylko oczywiście przedmiot ma jakiś slot właśnie dostępny do zaklinania, możecie wybrać jeden z posiadanych przez was jedną z posiadanych przez was recept i możecie ją zastosować właśnie do zaklinania tego przedmiotu. Wybieracie, do tego oczywiście potrzebujemy materiałów, tak, które uzyskujemy z dischantowania przedmiotów, zielonych, niebieskich oczywiście i legendarnych, jak i z kontraktów. Z kontraktów też co jakiś czas dostajemy taki mały pakiet tych materiałów, tak? I właśnie to możemy zrobić. Możemy oczywiście, jeśli enchant nam nie pasuje, możemy zdischantować za 750 golda i właściwie to złoto jest chyba w tej grze tylko do tego potrzebne. Nie wiem, bo szczerze powiedziawszy przy limicie 20 tysięcy złota na postać, co dla mnie jest, nie wiem, bez sensu. Nie rozumiem po prostu tego limitu, z czego to akurat wynika. No, w sklepie, no jedynie u Gamblera możemy próbować kupić jakiś przedmiot, nie wiem, czy trafi nam się coś zajebistego. Szczerze powiedziawszy, wydałem już no grubo ponad kilkaset tysięcy złota na właśnie gamblowanie, tak, na kupowanie tych przedmiotów u Gamblera i nie wypadła mi żadna legendarka. To po pierwsze. Przedmioty były, szczerze powiedziawszy, gówniane. Nic dodać, nic ująć, tu nawet nie ma co się rozwlekać w tym temacie. Więc tak jak mówię, nie wiem, po co jest złoto w tej grze, tak? Limit 20 tysięcy, używamy go jedynie do gamblera albo do dischantowania. Chociaż dla mnie też jest to trochę jakby bez sensu, że zmieniając właśnie enchant jeszcze musimy wydawać złoto. No ale dobra, no tak to wymyślili, niech im będzie, tak? No ale jeśli chodzi o ten enchant, to jest właściwie wszystko, jeśli chodzi o, powiedzmy, crafting w Torchlight 3, bo byłem pewien, że właśnie budując Sawmill, tak, Stones Mason i co tam, Smelter, że możemy przerabiać tam kamień, ten metal na żelazo i tak dalej, i tak dalej. I że będzie to właśnie do craftowania jakiejś broni, powiedzmy, czy pancerzy, czy czegoś takiego. No to nie. Nic bardziej mylnego, nic bardziej głupiego. Po prostu te materiały wszystkie, które zbieramy, które możecie wykopać na mapie świata, tak, na mapie przygody, to możecie sobie za to kupić, czy przepraszam, kupić, wybudować jakąś dekorację na przykład do fortu i tyle, tak? O, proszę, postawię sobie takiego. I właściwie no to by było na tyle, tak? Dziękuję bardzo i fajnie. Jeśli ktoś lubi Simsy, ktoś lubi urządzać sobie fort, to proszę bardzo, tak? No, dla mnie to jest bez sensu. No ale dobra, wracajmy do tego endgame'u. Po skończeniu kampanii, tak, otrzymujemy właśnie możliwość zaklinania przedmiotów. No okej, to jest fajne, spoko. Przedmioty od poziomu 46, no w nich już często gęsto zdarzają się właśnie gniazda na enchant, tak? Tylko że no niestety maksymalnie jedno. Nie można na przykład nałożyć dwóch enchantów na jeden przedmiot. Jest zawsze jeden. Dziwne, nie wiem dlaczego tak jest, ale okej, niech będzie. Tym bardziej, że robiąc kilka razy dungeony, o może tak to ujmę, dungeony z Supply Run map, tak, z map robiąc, to wypadł mi może jeden niebieski przedmiot z slotem na enchant i to było na tyle. Reszta bez i jak dla mnie to jest takie, nie wiem, trochę za słabe, że tak ciężko jest wydropić, no już nie mówię o legendarkach, tak, no oczywiście legendarne przedmioty to trochę inny temat, ale chodzi o no faktycznie rarowe przedmioty i no jak dla mnie na 60 poziomie to już chyba raczej wszystkie powinny mieć ten przynajmniej jeden slot. Przynajmniej jeden, no bo tylko jeden jest jakby dostępny, tak? Nie trafiłem i nie słyszałem o tym, żeby ktoś trafił na dwuslotowy przedmiot, więc prawdopodobnie takich w ogóle nie ma w grze. Dobra, okej. Tak chcieli, tak zrobili, co? Dobra, i co dalej z endgame'em? Dostajemy tutaj, proszę bardzo, pana Gina. Takiego on. Budujemy sobie jego miejscóweczkę i możemy tutaj robić challenge, tak? Ja akurat mam czwarty challenge. Dlaczego tylko czwarty, to zaraz wam powiem. O co chodzi, tak? Wybieramy sobie challenge. Proszę bardzo, mamy do wyboru trzy karty. I tu mamy tak, jedną zawadę i jeden bonus, tak, który jest z wybranej z kart. No i proszę bardzo, na przykład będziemy mieli, że energia reliktu będzie się generowała 50% szybciej, ale przez cały ten challenge będziemy gonieni przez ducha, który nas będzie atakował i nie da się go zabić, tak? No, takie utrudnienie na przykład, nie? Tutaj mamy o, na przykład czempioni i bossi zapewniają podwójną sławę, ale są jakieś tutaj, widzę, <clears throat> o, tego nawet nie miałem, wybuchowe beczki, tak? Gdzieś będą tam poukrywane i rozumiem, że będą wybuchały, tak? O, albo 50% większe obrażenia od potworów, ale mamy plus 60% na znalezienie scroll, lifebound scroll, tak? No niby fajnie, niby nie, no okej, nie? No to powiedzmy, że ja wezmę sobie to, tak? Bierzemy, let's do this i otwiera nam się oto taki właśnie portal, dokładnie taki sam jak jeśli użyjemy mapy, tak? I tu proszę bardzo, level 49. No ale hello, ja mam poziom 60, więc co jest grane? No wygląda to tak, że te challenge zaczynają się od poziomu 46, co też jakby trochę jest trochę śmieszne, tym bardziej mając poziom 60. Mi się udało nabić poziom 60, na pewno nie na tym, bo tak jak mówię, zrobiłem zaledwie 4 challenge. Robiłem to na mapach. Na mapach, które mi otwierały portale, tam sobie nabijałem poziomy i tego nie potrzebowałem, więc dziwne jest dla mnie to, że poziom nie skaluje się do mojego poziomu. Cóż mi teraz z przedmiotów na poziomie 49, bo takie właśnie przedmioty tam wypadają, które są po prostu crapem. I oczywiście ja wchodząc tam z moimi przedmiotami na poziomie 60, będą one zesquishowane do poziomu 49, a ogólnie do poziomu właśnie tego dungeona, tak? No dobra, wejdźmy tam i zobaczmy, o co chodzi. No i to jest ciągle endgame, tak? I właściwie już niewiele do końca zostało, ale o i proszę bardzo, i teraz będzie za nami szedł taki gość i będzie nas naparzał, tak? No, spowalniał i tak dalej, i tak dalej. No.
Dobrze, to mamy na 49 poziomie. Tak, tu mamy w ogóle zadania do zrobienia. Mamy zabić 8 pająków atakujących melee i 8 pająków atakujących w zasięgu, tak? No dobra, okej. No i jak to zrobimy, to wtedy uzyskujemy dostęp do walki z bossem, tak? No i właśnie teraz ta dusza będzie za mną łazić. Jedziesz, Franco, jedna cholero. No to jest dość upierdliwe. No nie polecam akurat. Jeśli ktoś będzie chciał, nie bierzcie tej karty, bo... Jezu, ale to puściłem. No, ale jakby te challenge, no nie oferują nic poza tym. Więc muszę jeszcze zrobić 11 challenge'y, żeby dobić do challenge na poziomie 60, tak? Żeby w ogóle, o proszę, żeby mi w ogóle wypadały przedmioty, które by mnie interesowały, tak? Czyli na maksymalny endgame'owy poziom. To jak powiedziałem, no jest to trochę, trochę słabe, nie? Ale prawda jest też taka, że poza tym, tu w tym endgame'ie nie ma nic, o, to była receptura, poza tym w endgame'ie naprawdę nie ma nic innego do roboty. Totalnie. Możemy otworzyć sobie z mapy, tak, portal do dungeona na 60 poziom, czy też ogólnie na poziom aktualny. O kurde, się robi tłusto. Możemy sobie otworzyć właśnie portal na poziom aktualny, albo możemy uczestniczyć w challenge'ach i tak jak powiedziałem, to jest wszystko. Nie ma nic więcej i ja tego po prostu nie rozumiem, tak? Po co wypuszczać grę, tak? Premiera tutaj hucznie, hura, dobra, jest Torchlight 3, jeśli... No sorry, ale ta gra oferuje tak mało, że to jest aż straszne. Byłem totalnie, totalnie zhypowany na Torchlighta, a tu taka lipa się wydarzyła, tak? Specjalnie jakoś nie śpieszyłem się do tego endgame'u, żeby jednak jeszcze obejrzeć tą grę, co tam jest ciekawego. No kampania kampanią, jak najbardziej wszystko fajnie, tak? Wszystko super, ale no poza tym nic, tak? Nie ma tego craftingu, tak? Tak zapowiadany był, że jakiś tam crafting będzie, a tu szczerze powiedziawszy, no lipa taka, że głowa mała.
Jestem bardzo, bardzo niezadowolony z tego faktu, tak? Weź, chłopie, się odwal. Dobra, lećmy. Gdzie ja to miałem iść? Aha, no i teraz mogę iść do bossa, tak. Zrobiłem zadanie w tym challenge'u, więc teraz mogę iść do bossa. I oczywiście nie pokazuje mi się na mapie, w którą stronę mam iść, więc muszę jakby obiec cały ten temat. Za chwilę pewnie zginę jeszcze do tego wszystkiego, bo się pieprzyłem tak, że to jest po prostu jakaś tragedia. Kurde, ciągle za mną łazi ta zmora. O, a ten mnie jeszcze ciulnął. Chłopie, idziesz do dupy. Nie chce mi się z wami bawić, spadajcie na drzewo. Szukam wejścia do bossa. No i o, tu jeszcze coś mamy. No jest to poniekąd no upierdliwe w ogóle, takie o, toporne, tak? No w dobie nadchodzącego, powiedzmy, Diablo 4, tak? Szalejącego w eterze Path of Exile i też zapowiedzianej kontynuacji tej gry, no to szczerze powiedziawszy, ten Torchlight 3 no nie zaprezentował się tu jakoś, jakby to ująć, dupo urywająco, tak? Po prostu, no może nie nędza, tak? No bo tu bym trochę przegiął. Nie chcę tego jakoś strasznie hejtować, czy coś w tym stylu, ale no jest bidnie, nie? Jest, moi drodzy, bida i no nie wiem, jeśli ktoś lubi jakiś taki okrutnie wszechobecny grind, chociaż tu nawet bardzo nie ma co grindować tak na dobrą sprawę, bo no można robić te challenge, tak? Te challenge są coraz trudniejsze. Po zrobieniu... <clears throat> Ja rzucę okiem na mapę. Nie no kurde, przecież to tam jest, to... O. Można te challenge robić i one się robią coraz trudniejsze, tak? Z dodatkowymi utrudnieniami, co też jest ciekawe, tak? Utrudnienia są, ale jakoś specjalnie bonusów do, nie wiem, znajdywania sprzętu czy czegoś takiego, no to już nie dają, tak? Więc no tu jest trochę bidnie, tak? Jest to w dziwny sposób zrobione, tak? Biorąc pod uwagę poziom trudności, rozmawiałem z ludźmi, którzy grają na niższych poziomach trudności i mówią, że no też nie jest najprościej, o może tak, nie? Co właściwie wychodzi na to, bo też spróbowałem zagrać na niższym poziomie i jakoś nie odczuwam tego szumnie nazwanego poziomu trudności ridiculous, tak? Żeby tu było w ogóle no, jakieś srogie szaleństwo, żeby było jakoś koszmarnie, koszmarnie trudno, czy coś takiego, żeby to było jakieś mega wyzwanie, tak? No wiadomo, no jak się wpieprzę w stado mobów, no to jestem z lekka w dupie, tak? No ale to jest jakby w każdej grze, tak?
Proszę się przesunąć. Gdzie to? Aha, tak, tam miałem iść, dobra. Więc no, wracając do mojej rozkminy. O, i wpadamy do bossa. Dobra, rozwalmy tego bossa. Aha, no i jak tu zginiemy, to po prostu challenge nam szlak trafia, tak? I nie tylko jakby ten poziom, tylko na przykład jeśli jesteśmy, robimy trzeciego challenge'a już na przykład, tak? Zrobiliśmy pierwszy, zrobiliśmy drugi, trzeci i na przykład czwarty już jest z bossem i tam padniemy, no to jesteśmy w dupie. To cały progres jakby nam szlak trafia, tak? Znowu musimy zaczynać od challenge'a tego pierwszego, bo one się dzielą po trzy, pierwszych było 3, teraz jest ich bodajże 4 i tak dalej. Też to idzie, że 4 challenge i jakby robi nam się checkpoint. Czyli dopiero ten checkpoint nam zapisuje, ile żeśmy tych challenge zrobili, a jeśli jest, tak jak mówię, robimy czwarty, zginiemy, no to jesteśmy w dupie i musimy znowu zaczynać od poziomu, od challenge'a pierwszego, tak? W danym chapterze. Co też jak dla mnie jest, nie wiem, czy to specjalnie po prostu zrobili, żeby, nie wiem, zirytować ludzi, bo jak dla mnie to jest uber irytujące. Mniej więcej to jest taki poziom irytacji jak kiedyś, kiedyś w grach, bardzo dawno temu, że zapis był gdzieś tam na początku poziomu i wszystko i szliśmy, nie wiem, oraliśmy poziom przez godzinę, giniemy i ciul, no zaczynasz poziom jakby od początku, tak? Także no słabo. Słabo, moi drodzy, w porównaniu do zajebistego Torchlighta 2, tak? Jeszcze z modami dodatkowo, bo modów było mnóstwo, były to świetne mody i tak dalej. To Torchlight 2 był genialny, a tu, no cóż, zostało nam zaserwowana, szczerze powiedziawszy, bieda, bieda i jeszcze raz bieda. To jest zdecydowanie poziom Early Access nadal, przynajmniej ja tak uważam. Aha, dobra, ja już wam pokażę, o czym mówiłem. Super, zrobiliśmy challenge, tak, czwarty, zajebiście. I mamy tutaj tak, czwarty żeśmy zrobili, no to mamy piąty, szósty, siódmy. Jeśli padniecie w siódmym, no to zaczynacie znowu od czwartego. No i weź człowieku się nie wkurwi, tak, w tym momencie. To ja mówię, żadna jakby trochę przyjemność z gry, tym bardziej, że domyślam się, że wyżej będzie ciężej, tak, no to jest raczej logiczne. Jeśli ktoś już umęczy kilka tych challenge'y i padnie, a mózg pff, Tyle mogę powiedzieć w ogóle w tym temacie. No i proszę bardzo, co żeśmy nazbierali? Gówniane przedmioty na 49 poziomie, które są mi kompletnie z dupy niepotrzebne. Jedyne, co mogę zrobić, to jest dischantować, znaczy rozebrać na ten proch, tak? Zielony. Oczywiście nie rarowe przedmioty na niebieski. No jakbym miał legendarkę, no to legendarka automatycznie w ten złoty proch i tyle. Tak wyglądał ten challenge, więc no. Tu u zwierzaka nic. O, no i jeszcze możemy przerobić te recepty, które już znamy, też je możemy przerabiać na esencję, tak? Wydaje mi się, że przerobiłem chyba jedną, której nie znałem, no ale mniejsza strata, bo to była na jakąś broń zasięgową. O, jeden zdobyliśmy ten. Dobrze, oho, i co dalej? No tak, wszystko fajnie, endgame, czyli tak jak powiedziałem, endgame wygląda tak. Zero craftingu, mamy jedynie ten ubogi enchant i to by było tyle, tak? Mamy pana Gina, który daje nam challenge, które są też jakby z dupy. I tyle, bo jak dla mnie to jest po prostu z dupy. One wnoszą tyle, co, nie wiem, losowy rift na przykład w Diablo, tak? I koniec. No naprawdę, tu nie ma bardzo nawet co rozwlekać tego tematu, bo Torchlight 3 w tym momencie nie oferuje nic poza tym. Tak jak powiedziałem, challenge, mapy z plecaka, które otwieracie i tyle. Tyle właściwie, tak? Poziom mobków, nawet w kampanii teraz, jakbym przeskoczył gdzieś tam do któregokolwiek miejsca na mapie, no to automatycznie mój poziom jest squishowany i moich przedmiotów w dół właśnie do poziomów mapy. Co też jakby wydaje mi się jest słabym pomysłem. Dlaczego poziom nie idzie ze mną, tak? Mam 14 poziom i wchodzę do kolejnej lokacji, no i tam są mobki na 14 poziomie, tak? Nie wiem, wchodzę tam znowu na 13, no to są na 13, no byłoby to jakby no, sensowne, tak? No to już chyba nie są te czasy, żeby do każdej krainy przypisywać, tak, tu jest taki poziom i więcej nie będzie. Damn, no słabo, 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 jeszcze raz słabo. Także dla wszystkich, którzy jeszcze nie kupili Torchlighta 3, doradzałbym trochę poczekać. Mam nadzieję, że producenci się ogarną, że faktycznie zrobili tylko no, skok na kasę, tak, rzucili premierę, A jednak gra jest dalej, dalej w early accessie, bo błędów też kilka napotkałem. Na przykład to, że w Dusk Mage'u nie włącza mi się forma harmonii, kiedy napełnię obydwa bary, ten światła i ciemności. Nie włącza się, znika mi gdzieś w ogóle zwierzak z dupy po prostu, niby jest ze mną, a znika. No, kilka jeszcze błędów by się znalazło. Także odradzam póki co kupowanie Torchlighta 3, tak? Poczekajcie ludzie, aż coś się z tym ogarnie. Mam nadzieję, że naprawdę się ogarnie, bo no, gra zapowiada się super, tylko jest tak jak mówiłem kilkakrotnie wcześniej, jest biednie, jest ubogo, jest bardzo mało rzeczy do roboty, endgame jest po prostu straszny, straszna bida z nędzą. Więc mimo tego, że jestem fanem serii, tak jak mówiłem w poprzednich filmach, grałem w część pierwszą, grałem w część drugą, obydwie były świetne, obydwie dały mi masę godzin świetnej zabawy, ale to, co tutaj teraz się uskutecznia, to jest masakra. Tyle wam powiem. Wiem, jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała, co chciałem wam powiedzieć. Chciałem wam powiedzieć o umiejętnościach. Ja naprawdę rozumiem wszystko, że trzeba zdobywać te punkty respektacles, czy jakoś tak, żeby odzyskiwać już zainwestowane punkty. Po co to ktoś w ogóle wymyślił? Ja naprawdę nie wiem. To jest kolejna z uber irytujących rzeczy. Jeśli jest w ogóle opcja jakby cofnięcia wyboru, tak, umiejętności, no to po co ją blokować w jakiś sposób zbieraniem dodatkowych, kompletnie nieistotnych rzeczy, tak jak właśnie te Respectacles możemy zyskać z kontraktów, bodajże chyba z jakichś questów też w kampanii wypadały, chociaż nie pamiętam dokładnie. No i oczywiście mogą gdzieś na mapie przygody wypaść, czy z tego dungeona z plecaczka, przepraszam, z mapy, czy z challenge'a na przykład, tak? Po co to? Zbieranie tego jest tak wkurwiające, bo już inaczej tego się nie da nazwać. I tym bardziej, że nie wiadomo za bardzo w co zainwestować. To też jest, te drzewka niby są super, wszystko jest fajnie. Jasne, że jak wejdziecie na YouTube'a, nie wiem, wpiszecie build pod Torchlight 3, no masa rzeczy się tam znajdzie. Jasne, że tak, nie? Tylko że te buildy były robione na przykład jeszcze w early accessowej totalnie wersji i są jakby już o kant dupy roztrzaść, no bo taka prawda. Jeśli ktoś robi je teraz na świeżo, to spoko, ale jak dla mnie to ta gra jest niedokończona i Jeszcze domyślam się, że w tym roku wyjdzie jakiś zajebisty patch, a jak nie wyjdzie, to nie wiem, to będzie koniec świata. No nie, żartuję. No ale mam nadzieję, że wyjdzie jakiś patch, bo contentu jest biednie, tak? No mam nadzieję, że nie wyskoczą z płatnymi dodatkami, bo chyba bym się zastrzelił w tym momencie, jeśli dodatkowy content na przykład w naszym forcie, tak? To też mówiłem w poprzednich moich filmach, że no ja tam nie jestem Simsolubem. Szczerze powiedziawszy, mnie tam jakieś specjalnie urządzanie fortu nigdy nie bawiło, no ale myślałem, że fort to jednak będzie takie miejsce, nasza ta baza wypadowa, tak? Tu się będzie wszystko działo, tu będziemy craftowali, tak? No stąd będzie grubo, tak? A tu jest no fajnie, ładnie, kolorowo, mamy kilka tych monumentów, które też właściwie mają ograniczenia, bo moje drzewko szczęścia już gdzieś w połowie kampanii po prostu zapełniłem śmieciami, już ma maksymalny poziom. I pozostałym też już niewiele tam jakoś powiedzmy brakuje, tak? No i to jest ciągle to, co mówiłem, grind, grind, jeszcze raz grind, tylko grind gówna, które jest nieistotne jakby z punktu widzenia gry, tak? No. Nie wiem, nie łapię trochę tego, nie? No, ale reasumując to wszystko, co powiedziałem, nie polecam wam kupować Torchlighta 3 teraz. Zaczekajcie, może będzie jakaś promka, a to na pewno. Domyślam się, że na Steamie króluje wiele opinii mi podobnych i nie będzie to dla mnie nic dziwnego, jeśli właśnie Torchlight 3 będzie miał no niskie oceny, tak? Właśnie ze względu na ten endgame, który jest nudny, biedny i wieje sandałem, nie? No. Dobrze, moi drodzy, ode mnie na dzisiaj to byłoby tyle. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Trochę popsioczyłem, no ale takie życie. Jeśli materiał się podobał, zostawcie coś od siebie. Oczywiście jakiś komentarz. Jeśli chcecie też coś od siebie dorzucić na temat Torchlighta, chętnie z wami pogadam. To zostawcie to w komentarzach. Oczywiście łapka, subek też jak najbardziej mile widziane. Pomogą mi na pewno w rozwoju kanału i w pozycjonowaniu mojego kanału. Także trzymajcie się, do zobaczenia, hej!